Hejka, witajcie w kolejnym odcinku z Codename Panzers z fazy pierwszej. No i tak, ostatnio udało nam się powstrzymać Matyldy. Było dosyć, no powiedzmy, że ciężkawo. Niezłe mieli te czołgi, ale jakoś nam się udało powstrzymać Brytyjczyków. No i co, dzisiaj kontynuujemy.
22 maja 1940 roku. Mam straszliwego kaca. Łeb mi pęka. Zwykle dobrze przyswajam alkohol, ale duża butelka wódki otwarta po francuskim winie tak mnie ścięła, że mało pamiętam z reszty wieczoru. Wydaje mi się, że śpiewałem z Romlem jeszcze o świcie, ale jak u licha znalazłem się we własnym łóżku? Muszę przyznać, że generał zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Jego pomysł z 88 jest po prostu genialny. To znakomity dowódca, pomysłowy, inteligentny i przebiegły. Sprytny niczym lis. Chętnie dalej walczyłbym u jego boku, ale czekają mnie inne zadania. Właśnie otrzymałem rozkaz wymarszu. Muszę niezwłocznie dostać się samolotem kurierskim do Berlina. Zostawię swoją kolumnę pancerną Karlowi, mojemu nowemu zastępcy. Zdaje się, że jest on bardzo kompetentny. Jest otwarty, szczery i bardzo uprzejmy. Właśnie przyniósł mi szklankę wody i aspirynę. 18 maja 1941 roku. Wstydzę się, bo od prawie roku nic nie napisałem w pamiętniku. Znowu muszę zostawić moją jednostkę. Tym razem ruszam do Grecji. Karl będzie dowodził. Mam do niego pełne zaufanie.
No, także Hans nieźle zaliczył zgona razem z Romlem, z Lisem Pustyni. No i tym razem operacja Merkury, inwazja na Kretę. Mamy zniszczyć brytyjskie baterie przeciwlotnicze wokół lotniska Maleme, tak aby nasze samoloty transportowe wiozące oddziały Obersta Ramke mogły tam bezpiecznie wylądować o świcie. Wesprzyj Obersta Ramke w szturmie na budynki lotniska. Otrzymasz szczegółowe informacje o czasie rozpoczęcia misji. Okej, czyli co?
Okej, żeśmy wylądowali. Widać, że w nocy działamy. I trzeba będzie porozwalać artylerię. Okej, a tu mamy lotnisko. No, coś tam mają tu Brytyjczycy, widzę, ale na spokojnie, tu będzie radar. No to co?
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Nie wolno mi się zatrzymać.
O, mamy moździerze, także zarąbiście.
Los jetzt!
Podoba mi się.
Robię się głodny.
I snajperów, także bierzemy się do roboty.
Znowu się zaczyna. Dalej! Ruszać się! Nie wolno mi się zatrzymać.
Pamiętam, że wcale taka prosta ta misja nie była.
Ruszajmy.
Trzeba będzie wykorzystywać przede wszystkim ten sprzęt.
Muszę tam dotrzeć.
Dobrze widzimy w miarę dużo z tymi snajperami.
Muszę ruszać.
Poruczniku, sierżant Grebel. Tak, Hans, to naprawdę ty?
Walter, kochany braciszku!
Hans!
<laughs> Ciebie też tu przysłali?
Cóż, zgubiłem swój oddział. Dranie zestrzelili nas jak kaczkę. Jakby wiedzieli, że...
Jakby wiedzieli, że się zjawimy. Ostrzelano też nasze transportowce. Musieli nas jakoś wykryć. Muszą mieć gdzieś tutaj radar. Bardzo czuły radar.
Pomogę ci znaleźć stację radarową.
Wiedziałem, że to zasugerujesz, Walterze. Musimy też pamiętać, że mamy zniszczyć całą artylerię przeciwlotniczą.
Czego pan sobie tylko życzy, poruczniku? <laughs>
No, także mamy brata
Moi ludzie są doskonale wyszkoleni.
tego Hansa.
Robię się głodny. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Możemy
Proszę zostawić mnie w spokoju. Tak, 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 tak!
podobne, widzę te. Dobra, bierzemy snajperów.
Moi ludzie są doskonale wyszkoleni.
I tu jest ten radar właśnie.
Ich muss noch etwas näher ran.
I warto zacząć od tego.
Ich muss noch etwas näher ran.
Fajnie, bo widzę, że doświadczona jest ta jednostka.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Überraschung!
Muszę tam dotrzeć.
Dawać, dawać.
Naprzód!
O, na luzie.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Daleko to?
O, mamy dużo tych ludzi, ale <clears throat> trzeba mimo wszystko uważać, bo gdzieś tam będą mocniejsze te oddziały, pamiętam.
Już idę. Ruszajmy. Muszę ruszać.
Dwóch mamy bohaterów. Teraz nie mogą zginąć ani brat Hansa, ani sam Hans.
I naprzód! Znowu się zaczyna.
Dawać, dawać.
Ognia!
Dawać, dawać.
Mamy cel! Ognia!
Bardzo ładnie.
Muszę tam dotrzeć. Muszę tam dotrzeć.
Dobra. Lecimy. O kurde, na ten radar to jak na mega, mega ta góra tu jest.
Na nich! Ognia!
Unter Beschuss!
Dobra, dobra.
Muszę tam dotrzeć.
Lecimy, lecimy.
Ruszajmy. I naprzód!
Ciekawy jestem. To jest, się śmieję, w tej grze bardzo ocieplony wizerunek Niemców. W szoku jestem. Wcześniej na to nigdy nie zwracałem uwagi, ale jednak, no, nie pamiętam, ile lat temu ja w to grałem.
Muszę ruszać. I naprzód!
Ale dużo, dużo.
Muszę tam dotrzeć. Muszę tam dotrzeć.
Jestem w szoku, że aż tak ocieplili tutaj wizerunek Niemców.
Dalej! Ruszać się!
Ciekawy jestem, jak u Rosjan to będzie wyglądało. Z Władimirem i z Amerykańcami.
Muszę tam dotrzeć.
Unter Beschuss!
Oho.
Tak.
O kurde.
Daleko to?
O nie, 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 Kurt.
Już idę.
Kurde.
Wie lautet der Befehl?
Zu Befehl. Vorwärts, Kameraden!
Ale jaja. Myśmy prawie zginęli.
Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen!
Dostał Kurt mega mocno.
Znowu się zaczyna. Nie wolno mi się zatrzymać.
Dziwna sprawa.
Wer braucht meine Hilfe?
Dobra, dawać tutaj.
Już idę.
No i co?
Robię się głodny.
Weźmiemy sobie, bo musimy to zniszczyć.
Ja.
O kurde, coś tu jedzie.
Wie lautet der Befehl? Bitte?
Okej, okej. Dobra, panowie, weźcie się, odsuńcie.
Muszę ruszać.
Dobra, nice.
Er ist verletzt.
Wie lautet der Befehl?
Udało się. A nie wiem, co z tym. Czy my ten radar musimy
Ich bin bereit.
Was ist passiert?
rozwalić?
Ja, bitte?
Powiem wam, że nie mam pojęcia, ale spróbujmy.
Ich warte auf Anweisungen.
A nie, dobra.
Ręce do góry.
Ręce do góry!
Ty.
Pokazał rękę.
Weź ręce na górę.
Nicht
Się geben.
Ja, bitte?
Okej, dobra.
Ich bin bereit.
Czyli udało nam się. Nie wiem, co przez to. Czy może posiłki będą mieli mniejsze, czy coś w tym stylu.
Wie lautet der Befehl?
Muszę ruszać. Znowu się zaczyna.
Ale okej.
I naprzód!
Dobra, dawać, dawać.
Znowu się zaczyna.
Zobaczymy. No, oni trochę tak chodzą pokracznie, bym powiedział,
I naprzód!
ale powiem wam też, że ładna ta grafika na porównanie z tymi innymi grami, przynajmniej na Full HD,
Ruszajmy. Muszę tam dotrzeć. Nie wolno mi się zatrzymać.
to naprawdę ładnie. Na tych 25 calach tam monitor to jest galancie.
Nie wolno mi się zatrzymać.
Kurde, tylko ci chodzą jak upośledzeni, nie wiem.
Zu Befehl. Bewegung! Los, Bewegung!
Was ist passiert?
Dalej! Ruszać się!
O, a tu jakaś ciężarówka.
Mamy cel! Zniszczyć ich! Naprzód!
O kurde.
Ognia! Naprzód!
Dawać, dawać.
A, tu dostaną elegancko też.
Do ataku!
Dawać, dawać.
Naprzód!
Die haben uns im Visier.
O, panowie.
Feuer!
O, dobra.
Dalej! Ruszać się!
Tylko uwaga, bo my z tym moździerzem to musimy naprawdę ostrożnie grać.
Już idę!
Tu jeszcze żeśmy zostawili spadochroniarzy.
Ich bin bereit.
Chodźcie.
Bewegung!
No spoczko. No i co? Będzie... Nie wiem, ile nam to, powiem wam szczerze mówiąc, zajmie. Ale no trochę tych punktów mamy.
Bitte? Znowu się zaczyna. Daleko to? Nie wolno mi się zatrzymać.
Dobra, chodźcie tu.
Bitte?
Ten oddział niech tutaj też przejdzie śmiało.
Vorwärts geht's!
Zobaczymy. Dawać, dawać.
Wo sind die Verwundeten?
No i co? Zajmiemy się może lewą flanką. Tak myślę.
Znowu się zaczyna. Okej, ruszamy.
Świerszcze tylko nam tutaj przygrywają.
Was denn? Bewegung!
Słucham?
Dawać, dawać.
Muszę ruszać.
Co tu mamy? No to też już bliżej lotniska. Tu coś jakaś... O, siedzibę mają. Ale zostawimy to, myślę.
Ich warte auf Anweisungen.
Okej, ruszamy.
Dawać, dawać.
I naprzód!
Możecie właśnie. Na kucaka.
Ich bin bereit. Und los!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Gdzie tu jest snajper?
Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Okej.
Die haben uns im Visier.
Du wirst dich wundern. Du stehst auf meiner Liste.
Wir werden angegriffen.
O kurde. Dobra, poleciało. Nadzieję, że nam krzywdy jakieś tu nie zrobią.
Wer braucht meine Hilfe?
Bitte? Vorwärts!
Wir werden angegriffen.
Walą, walą.
Was denn? Bewegung!
Wir werden angegriffen.
Trzymać się, panowie.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
O, ładnie tym moździerzem. Muszę przyznać, że możemy granata spokojnie tutaj rzucić.
Ja? Fire in the hole!
Okej. Szkoda mi tego dynamitu z jednej strony.
Granate!
Dobra, dawać, bo to musimy po prostu zniszczyć, rozumiem.
Granate! Feind in Sicht! In Deckung!
O kurde, ciężarówka.
Angriff!
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobra, gdzie mam tych... A, już przyszli tutaj.
Bitte? Greifen an!
O, ładnie, dobra.
Zniszczyć ich!
Die haben uns im Visier.
No tutaj elegancko, nie było jakichś problemów.
Daleko to?
Vorwärts! Also, los geht's!
Dobra, chodźcie panowie.
Muszę ruszać.
I ruszamy na kolejny punkcik. Tu w ogóle alarm czy coś takiego, pamiętam. Coś było. Tylko nie pamiętam już co.
Nie wolno mi się zatrzymać.
Dawać, dawać. A, my chyba nie możemy za blisko tego, wydaje mi się, być. Aczkolwiek my byśmy sobie poradzili, bo mamy moździerze i granaty. Dobra, dawać, dawać.
Ruszajmy. Daleko to?
Też naprawdę odporni są.
Myślałem, że ci nasi żołnierze popadają jak muchy.
Okej, ruszamy! Ruszajmy! I naprzód!
Dawać, dawać.
Ruszajmy!
Dorwiemy Brytyjczyków.
Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen!
Cisnąć ich. Kurde, zostawili działo?
Zniszczyć ich!
Co za ludzie.
Do ataku!
Dobra. No to co? Weźcie ten.
Ja?
Weźcie to.
Ich warte auf Anweisungen.
Zobaczymy, czy co tam się dzieje.
Zu Befehl. Was denn?
Ej, no ale na ten, dawajcie.
Ja?
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Się odsuńcie.
Ich warte auf Anweisungen.
Dobra, nice. I teraz idziemy z tej strony.
I naprzód!
Tylko nie zbliżajcie się tutaj.
Muszę ruszać.
Nas nie wypatrzyli.
Daleko to?
<laughs> Chociaż powiem wam, że i tak to realistycznie to by już dawno wypatrzyli taki oddział.
Dalej! Ruszać się!
No jednak tyle osób. No ale to jest tylko gra, także...
Daleko to? I naprzód!
O, trochę mają tych tu oddziałów, nie powiem.
Ruszajmy!
Chodźcie, chodźcie. No tutaj, o kurde, tu będzie blisko. No nic.
Daleko to?
Może jakoś nam dadzą spokój. To niby daleko będziemy, ale...
Nie wolno mi się zatrzymać.
Mamy w ogóle cel... Po prostu wokół lotniska mamy zniszczyć, a co się będzie tu działo?
Muszę tam dotrzeć.
To już...
Muszę ruszać.
Die haben uns im Visier!
Tam, okej.
Da komme ich nicht hin.
Mamy cel! Mamy cel!
Rozwalcie ich.
Die haben uns im Visier!
Atakować od frontu! Tak jest, sir!
Nie, zostawcie ich.
Tak. Dalej!
O, w mordę.
Ruszać się!
Wir werden angegriffen!
Dobra, wycofywać się.
Wir brauchen einen Arzt.
Daleko to?
Panowie, wycofywać się, żebyście mogli się ochronić.
Okej, ruszamy.
Okej.
Oh Gott, ich wurde getroffen!
Dobra.
Czekam na nowy rozkaz.
Dawajcie, rozwalcie ich.
Wir werden angegriffen.
Na nich!
Ale wy, panowie, to byście się mogli
Vorwärts, Kameraden!
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
naprawić, że tak powiem.
Wie lautet der Befehl?
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Ile mamy tych w ogóle medyków? Dwóch. No to co oni tak ledwo co się leczą? Dawać, dawać. Możemy w sumie przyspieszyć tutaj gierkę. Bo i tak taki moment leczenia się to tam... O. Okej.
Was ist passiert?
No uleczcie ich też. Dawać, dawać.
Hier, Herr Kommandant.
Zu Befehl.
Może inaczej, na kuckach. A, no dobra, na wyleczeni.
Okej, ruszamy. Okej, ruszamy.
Dawać, dawać. Jedyny minus, że nie możemy...
Mamy cel!
No, panowie, tutaj nawalać do nich, a nie...
Dalej! Ruszać się! Atakować od frontu!
Wir werden angegriffen.
O, dobra. Nie od frontu, tylko tu od boku.
Na nich!
Wir werden angegriffen.
Okej, nice.
Na nich!
Wir werden angegriffen. Ja, bitte? Wir brauchen einen Arzt.
O kurde.
Unter Beschuss!
Ale dowalili.
Vorwärts, Kameraden!
Już widzę, że paru nam zginęło, niestety.
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen!
Dawaj, ciśnijcie ich.
Atakować od frontu!
O to cwaniaki, dobrze nawet strzelili
Unter Beschuss!
Znowu się zaczyna.
tu.
Nie wolno mi się zatrzymać.
Dobra. O, jedną jednostkę tylko straciliśmy, także. Staram się, wiecie, żadnych strat nie ponieść. No ale cóż. Zobaczymy.
Was denn?
Znowu leczymy się, przyspieszamy. Tych snajperów powinniśmy brać do przodu.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
Moi ludzie są doskonale wyszkoleni.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
Dobrze, dobrze.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Niech zobaczą, co tu się w ogóle dzieje. O, tutaj widzę, że też będzie trochę zabawy.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Was ist passiert?
Dobra.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
No, nawet doświadczenie muszę przyznać. Zaraz zdobędą kolejną gwiazdkę.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Dawajcie, rozwalcie go. O kurde. Chłop zniknął.
Und du dachtest, du wärst sicher.
Dobra.
Ich muss noch etwas näher ran.
To jakbym coś słyszał, że jedzie.
Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran.
To tu nie ma nikogo? No proszę.
Ich muss noch etwas näher ran.
Można w sumie przeprowadzić atak z dwóch stron.
Überraschung! Und du dachtest, du wärst sicher.
O, ładnie, ładnie. Widzicie, snajperzy dają naprawdę
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Nie wolno mi się zatrzymać.
ładnie radę.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
No spoczko. I tu jeszcze jakiś port? Nie, na takim wybrzeżu można powiedzieć.
Ich muss noch etwas näher ran.
Dobra.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Chodźcie panowie, chodźcie.
Ja, bitte?
Jeden oddział niech to rozwali.
Okay.
O! No ładnie, kurde, muszę przyznać, że snajperzy robią mega robotę.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Dawać, dawać.
Ich muss noch etwas näher ran.
Wolę walki z czołgami, mówiąc szczerze, chociaż to też jest taka tutaj
Ich hab dich im Visier.
Wir werden angegriffen.
partyzancka bardziej zabawa.
Ich bin bereit.
Dobra, panowie.
Los jetzt!
Sniper ist bereit. Oh, du hast mich entdeckt.
Rozwalcie ich.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
O kurde.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Muszę przyznać, że nieźli są.
Wer ist verletzt?
Weźmy sobie sanitariuszy i
Mein Arztkoffer steht schon bereit. Bitte?
Bitte? Hier, Herr Kommandant.
kogo tam?
Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen!
Und los!
Ej, ej, rozwalcie ich. Nie wiem, ile kto ma tego życia.
Ich warte auf Anweisungen.
Oh, du hast mich entdeckt.
Ale byście mogli, ej, panowie, też tu pomóc.
Du wirst dich wundern.
Wo sind die Verwundeten? Ja? Auf sie!
Ładnie sobie poradzili, widzę.
Der Tod soll euch holen!
Dobra.
Bewegung! Los! Los jetzt!
Dawajcie. A, nie macie tych.
Also, los geht's!
O, to was niepotrzebnie tu wezwałem.
Vorwärts geht's!
Wracać się.
Also, los geht's!
Wy i...
Okej.
Ja? Ich warte auf Anweisungen.
Kurde, nie mamy tych? Tylko co, granaty?
Ich warte auf Anweisungen.
Tak jest, sir! Znowu się zaczyna.
Feind in Sicht! In Deckung!
O kurde.
Ja, bitte? Bewegung!
Co się właśnie stało?
Bitte?
Okej, ruszamy. Słucham? Nie wolno mi się zatrzymać.
Ich sehe dich. Du siehst mich nicht.
Macie granaty. To powinno wam starczyć.
Okej.
Vorwärts!
Dobra, chodźcie.
Und los!
Jakieś przez chwilę miałem tutaj, myślałem, że przyjechali, czy zaczęli krzyczeć.
Bewegung!
Dawać. Po prostu to wysadzicie w ten sposób i tyle, no. I zostało nam jeszcze... A, to jeszcze taka łódź i... Okej.
Los jetzt!
Ej, no i co jest? Czemu granatami nie rzucacie? Rzucać, rzucać, panowie.
Wie lautet der Befehl?
A, wy już nie macie granatów.
Ich sehe dich. Du siehst mich nicht.
No to słabo. Dawać.
Wo sind die Verwundeten?
Dobra, nie ma co.
I naprzód!
Potrzebuję posiłki.
Wer ist verletzt?
Ich bin bereit.
Ci się tu leczą.
Also, los geht's!
O kurde. Tu jest trochę lipa. To pewnie po to był ten statek.
Bewegung!
O kurde. No dobra, to co? Wracać się, panowie.
Ich warte auf Anweisungen.
I tyle.
Vorwärts!
Musimy przebiec teraz to do... No.
Sniper ist bereit.
Trochę inaczej.
Daleko to?
Dobra, wy się odsuńcie, rzuć granata.
Przydałby się nowy rozkaz. Robię się głodny.
Fire in the hole!
Rzuć jeszcze jednego.
Granate!
Cieszy mnie, że te animacje chociaż działają tak, jak być powinny.
Wer braucht meine Hilfe?
Znowu się zaczyna.
Dobra, wycofujemy się, panowie.
Muszę ruszać.
Mój fail.
Ich warte auf Anweisungen. Vorwärts!
Dawać, dawać. A tu jeszcze mam jeden oddział w ogóle.
Ja? Also, los geht's!
Dawać, panowie, tutaj w takim razie.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Dalej!
Bo po to był pewnie ten statek, żebyśmy mogli go wykorzystać.
Ruszać się!
Ja nie wiedziałem, jakbyśmy mieli jednostkę, to byśmy nawet jakoś tutaj to inaczej tym zagrali. Ale już nie pamiętałem. Możemy co najwyżej przyspieszyć gierkę.
Bitte?
Bo i tak nie ma walki, tylko...
Und los!
Muszę ruszać. Dalej! Ruszać się!
Dawać, dawać.
Ten oddział możemy tutaj zostawić,
Robię się głodny. I naprzód!
Bitte? Und los!
bo nasi powinni sobie poradzić, moim zdaniem.
Tak jest, sir!
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Okej.
Wer ist verletzt?
Tutaj też możemy im kazać pozycję właśnie.
Słucham? Muszę tam dotrzeć.
I sanitariuszy jeszcze niech mi dadzą,
Haltet noch einen Moment durch.
bo się przydadzą.
Lasst mich durch.
No i tym oddziałem pójdziemy zaraz tam na dół i
Ich bin Arzt. Haltet noch einen Moment durch.
Okej.
możecie biec śmiało, panowie, bo szkoda czasu.
Muszę tam dotrzeć.
Oh, du hast mich entdeckt.
Dawać, dawać.
Es kommt gleich Hilfe.
Okej.
Też wszyscy stanąć.
Daleko to?
Sniper ist bereit.
No, żeby ci się tylko nie zainteresowali. A oni też są, widzę, że
Haltet noch einen Moment durch.
Już idę.
dopóki my ich nie zaatakujemy, to
Nie wolno mi się zatrzymać.
dawać, dawać.
Dalej! Ruszać się!
Tylko zaatakujemy taktycznie od góry i od dołu.
Dalej! Ruszać się!
I zobaczymy.
Już idę.
Dawać, dawać, panowie.
Już idę.
No bo my nie potrzebujemy tutaj, nie wiem po co ten punkcik tutaj. Może byśmy punkty za to jakieś dostali, ale cele ukryte były jeden, więc myślę, że
Muszę tam dotrzeć.
Wer braucht meine Hilfe?
luzik.
Muszę ruszać. Znowu się zaczyna. Ruszajmy.
Dawać.
Ruszajmy.
Tu sobie przebiegniemy.
Znowu się zaczyna.
No, trochę Hansa wysłali.
Unter Beschuss!
Muszę przyznać.
Ognia! Już idę. Muszę tam dotrzeć.
Sławojka.
Na nich!
Dawać, dawać, niech snajper zrobi robotę.
Dalej! Ruszać się!
I lecimy.
Znowu się zaczyna. Dalej! Ruszać się!
Bierzemy, bierzemy.
Znowu się zaczyna.
Przydaliby się snajperzy tutaj.
Die haben uns im Visier!
Dawać, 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 panowie.
Ognia!
Die haben uns im Visier! Wie lautet der Befehl?
O kurde, ej, ładnie cisną.
Wer braucht meine Hilfe?
Zu Befehl.
No, panowie, bo was... Uff. Ledwo co.
Was ist passiert?
Dobra, zaraz rozwalimy to, niech się podleczą.
Hier, Herr Kommandant. Hier, Herr Kommandant. Wie lautet der Befehl?
Jeszcze jeden, panowie. I będziemy mieli z bani.
Granate!
Okej.
Robię się głodny.
O, lecą, lecą nasi tutaj. Czy nasi, no Niemcy.
Muszę ruszać. Muszę ruszać.
<laughs> Tymi, którymi gramy.
Daleko to?
No i co? Dużo. No ładnie, ładnie, nie powiem.
Znowu się zaczyna.
O, ale dużo ich, ja ci kręcę.
Tak jest, sir! Tak.
Okej, a tu coś, ktoś, kogoś też?
Poruczniku Greubel! Poruczniku! Tu pułkownik Remke.
Moi ludzie są doskonale wyszkoleni.
Zaatakujcie lotnisko. Słyszy mnie pan, poruczniku?
Tak jest, sir!
Greubel, odpowiedz!
Die haben uns im Visier.
Odpowiedz!
Na nich! Dalej! Ruszać się!
Sanitäter, hierher.
Ruszajmy.
Dobra, panowie, dawajcie. A, mamy... O, wsparcie, no to elegancko. Ło, to. To mi się podoba.
Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Okej.
Już idę.
No to z sojusznikami to tu to zajmiemy bez jakichś tam
Nie wolno mi się zatrzymać.
Hier, Herr Kommandant.
problemów, myślę.
Muszę ruszać.
Da vorn ist irgendwas.
O, tu bomby, elegancko.
Słucham?
O kurde.
Pchać ich!
Tu czołg jest, tego nie zauważyłem.
Ich bin bereit.
To jednak stracimy jakieś jednostki.
Granate!
Ej, dawać, dawać.
Was denn? Wie lautet der Befehl? Los, Bewegung!
O kurde, ładnie nam.
Wo sind die Verwundeten?
Dawać. O, ładnie.
Robię się głodny. Czekam na nowy rozkaz. Daleko to?
Dawać, dawać, przejmujemy.
Ruszajmy. Znowu się zaczyna. Znowu się zaczyna.
Chodźcie. No to ciekawe, czy oni mają jeszcze jakieś tu czołgi.
Strzelać bez rozkazu!
Myśmy mniej, kurczę, stracili, ale trudno.
Dalej! Ruszać się!
Unter Beschuss!
Daleko to?
Tu spokojnie można by było grać na trudnym, bo no co jak co, ale tu nie ma jakichś
Ruszajmy.
Hier, Herr Kommandant.
pokomplikowanych.
Okej, ruszamy.
Dobra, dawać.
Wir werden angegriffen.
Ognia! Daleko to?
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Okej, ładnie.
Wir stehen unter Feuer.
Mamy cel!
O, snajper.
Naprzód!
No i proszę, i to w sumie tyle. Krzyż rycerski z liśćmi dębu. Myśmy no dwie jednostki tylko stracili, także mało co. Także no, lecimy z kolejną misją. Zachęcam do zostawienia lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału i do komentowania. Śmiało komentujcie, zawsze wam odpowiem. I lecimy z kolejną misją. Także co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka.